Dzień dobry wszystkim. Witamy przy tablickach Kościuszki na moście Kościuszko. Dziś tu jesteśmy w 206. rocznicę śmierci Kościuszko i też mamy pierwszą rocznicę zawieszenia tych tablic, które mamy nad nami. Rozpoczynamy dziś akcję Kwiaty dla Kościuszko. Dziękujemy wszystkim, którzy przywieźli ze sobą dziś kwiaty.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight for the land of the free and the home of the brave?
Zapraszamy księdza Grzegorza z Kościoła Świętego Stanisława Kostki tu z Greenpointu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni Państwo, gromadzimy się tutaj dzisiaj w pierwszą rocznicę zamontowania wspaniałych tablic ku czci świętej pamięci Tadeusza Kościuszki. Aż trudno uwierzyć w to, że to już rok minął, czas tak szybko biegnie i lata lecą, a to już 206 rok po jego śmierci. Także chcemy to uczcić, chcemy tutaj być dzisiaj, dlatego też ta inicjatywa Kwiaty dla Kościuszki jest piękną inicjatywą, która jest dla nas wszystkim też takim symbolem. Kwiaty są czymś, co jest wyrazem naszej miłości do kogoś, kogo kochamy, kogo szanujemy, czcimy. Przecież naszym rodzicom, naszej mamie przede wszystkim, albo komuś bliskiemu dajemy kwiaty w dzień urodzin, w dzień jakiejś rocznicy, jubileuszy, a dzisiaj przynosimy kwiaty dla Tadeusza Kościuszki, naszego wielkiego Polaka, by go uczcić, by ta pamięć o nim nie zaginęła. Wspominamy jego w ten dzień, który jest dla nas wszystkich ważny, Bo w Polsce wybory, bo teraz rocznica wyboru świętego Jana Pawła II na Stolicę Piotrową 45 lat temu, 16 października, bo to 39 rok po śmierci męczeńskiej księdza Jerzego Popiełuszki błogosławionego i tych okazji, tych różnych tutaj wspomnień jest bardzo wiele. Nie zatraćmy tego wszystkiego, żeby to było dla nas zawsze czymś bardzo ważnym. Dzisiaj jesteśmy tutaj, w tym miejscu, na Kościuszko Bridge, na moście Kościuszki, żeby uczcić także jego pamięć. Chwała bohaterom, tak często się mówi, chwała Tadeuszowi Kościuszki. I chciałbym odmówić krótką modlitwę i pobłogosławić was tu obecnych, jeszcze raz poświęcić te tablice, niech będą ku chwale naszej ojczyzny, ku chwale Pana Boga i tych wielkich bohaterów Polaków, którzy dla wolności, dla wartości poświęcali swoje życie i przelewali krew, dając właśnie tę największą cenę, jaką jest życie w obronie tego, co jest nie do określenia, co jest bezcenne, czego nie da się wymierzyć żadną kwotą majątku, żadnym kwotą pieniężną, bo są to wartości, które nigdy nie przeminą. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech spocznie na was tu wszystkich obecnych, na tych tablicach, na tym moście, aby bezpiecznie po nim się poruszali wszyscy podróżujący w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I jeszcze pokropimy wodą święconą. Wczoraj padało, dzisiaj dzięki Bogu mamy piękną pogodę, to trochę tak wody święconej niech nam nie zabraknie nikomu na tym miejscu. Szczęść Boże!
Dlaczego pomysł stworzenia tablic był dla mnie taki ważny? Bo Ameryka zapomniała o Kościuszce. Kiedyś Kościuszko był bardzo ważny. Było o nim książki, powstawały miasta. Ostatnio się o tym nie mówi. Niestety Pułaski zwyciężył w tej konkurencji, bo ma paradę, więc wszyscy wiedzą, ale Pułaski ma jeden dzień w roku na Piątej Avenue, a Kościuszko ma 365, więc ja myślę, że to jest ważne. Ja myślę, że te tablice, to, że ludzie jednak przyjeżdżają, tak, teraz nie jest tak, ale w ciągu dnia jest 10 godzin trafiku tutaj. Ludzie po prostu siedzą na telefonach, ale niektórzy podnoszą wzrok i widzą tablicę i może się zainteresują, więc może ta wiedza o Kościuszce wróci powoli. My jako fundacja na pewno będziemy walczyć, żeby Kościuszko wrócił do szkół, żeby wrócił do muzeum, bo nie wiem, czy wiecie, że nawet w West Point w muzeum nie ma ani słowa o Kościuszce. Więc mamy wiele rzeczy do zrobienia i ja myślę, że to jest dopiero początek, tak jak powiedziałem w tamtym roku. Dlatego jakby wymyśliłem tą akcję Kwiaty dla Kościuszki, bo nie ma nic bardziej barwnego niż kwiaty. Dlatego większość tych kwiatów to są sztuczne kwiaty, które będą tu na długo. Tak je przykręcę, żeby ich tak łatwo nie ściągnęli. Więc bardzo dziękuję wam, że przyszliście i ja myślę, że najważniejsze jest to, że Nawet w dzisiejszych czasach Kościuszko byłby kimś wyjątkowym. Mamy o kim pamiętać i kto może być wzorem dla nas, dla Polaków. Więc pamiętajmy o nim i ja myślę, że te tablice mogą w tym pomóc. Proszę was, szerujcie, namawiajcie ludzi, żeby tu przychodzili z kwiatkami, nie tylko w następną niedzielę, ale przez cały rok zabierali dzieci, klasy szkolne ze sobą, żeby tu przychodzić i pokazać Amerykanom, że pamiętamy o Kościuszce i jest on cały czas dla nas bliski. Bardzo dziękuję.
We have Assembly Member Stephen Raga with us from District 30 today. If you would like to come up and share a few words, say hello.
Thank you so much. I'm so honored to be here and to help celebrate, but also fully support this campaign and also the anniversary for making our bridge, but our neighborhood and our city more beautiful with these plaques. So it's so important to remember and also memorialize our heroes, especially one that has played such an important and pivotal role, not just in our state, but the country. And so even just a few weeks ago, I was at, there was a legislative meeting at the White House. And then I went across the street, there's the park there, and I'm walking by and there's a statue. <laughs> I could just go there too. So I'm so honored to be here and do what I can and to fully support for a man who did not just shape our city, our state, and our country, but also showed what it is for me, at least, what I think is what a New Yorker should be. He is a hero of not just our nation, but the nation of his forebears. So it's so important to memorize what he has continued and his legacy has continued to bring us and shape us and guide us. So it's an honor to be here. Thank you so much for bringing us together. And here's to more years to come of his legacy and honoring our growing Polish American community here in New York. Thank you so much.
Thank you very much. Thank you very much.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się ogromnie, że mogę reprezentować dzisiaj paradę generała Kazimierza Pułaskiego i cieszę się bardzo, że możemy utrzymywać naszą polską tożsamość, że świętujemy nie tylko generała Pułaskiego, ale i Kościuszkę, że możemy właśnie tutaj na tym moście upamiętnić naszego generała Kościuszkę, ale również to, żeby pokazać dla Wszystkich przejeżdżających codziennie, że jesteśmy, że my Polacy pamiętamy i będziemy pamiętać. I jest to naprawdę ważne, czy świętujemy Dzień Kościuszki, czy Pułaskiego, ale jednak naszą tożsamość utrzymujemy i pokażmy zawsze każdemu narodowi, że jesteśmy, pielęgnujemy swoją tożsamość, nasze piękno polskie. Dziękuję bardzo. Dziękuję, Andrzeju, że jednak dbasz o to, o te tablice, że tu są, że jesteśmy tutaj i świętujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Jestem tutaj z Państwem dzisiaj i reprezentuję Long Island, Polonia of Long Island Inc. I całą Polonię, gdyż jestem tegorocznym marszałkiem Copiague. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Jesteśmy tutaj dzisiaj po to, aby złożyć kwiaty ku pamięci Tadeusza Kościuszki, który był bohaterem dwóch kontynentów. Nie zapomnijmy o tym, że walczył on o wolność nie tylko Polski, ale i Ameryki. O wolność, która, jak widzimy w dzisiejszych czasach, może być bardzo łatwo odebrana. Na pstryknięcie palca możemy ją stracić, dlatego jest to bardzo ważne, żeby pamiętać o ludziach, którzy o tą wolność walczyli. Dziękujemy Dobrej Polskiej Szkole, Andrzej, za to, że jesteś, za to, że te tablice wiszą, przedstawiają kawałek historii i życiorysu tego, kim Tadeusz Kościuszko był. I miejmy nadzieję, że nie tylko Polacy, ale i Amerykanie będą pamiętać o tym, jak wielkim bohaterem Tadeusz Kościuszko był. I myślę, że co roku będziemy składać kwiaty tutaj przy tych tablicach ku jego pamięci. Dziękuję bardzo.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że Polonia of Long Island jest jedną z nielicznych organizacji polonijnych, która finansowo wsparła tę tablicę. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Dzień dobry Państwu. Ja wraz z Urszulą reprezentuję Polonia of Long Island, ale również dzisiaj złożyliśmy kwiaty z ramienia Polskiej Szkoły Dokształcającej imienia Zbigniewa Herberta w Copiague. I tutaj na ręce Dobrej Polskiej Szkoły serdeczne gratulacje i gratulujemy tej wspaniałej inicjatywy, bo myślę, że dzięki tej akcji Kwiaty dla Kościuszki my, nasze najmłodsze pokolenie, nasze dzieci i młodzież uczymy szacunku do historii, szacunku dla naszych bohaterów, szacunku dla człowieka. I to, co powiedziała Ula, Kościuszko, bohater dwóch narodów. Nie tylko niech Polonia się dowie, kim był i co zrobił Kościuszko dla dwóch narodów. Jeszcze raz serdecznie gratulujemy. Andrzej, dziękujemy za zaproszenie, a Państwu życzę wspaniałego popołudnia. Dziękuję, że jesteśmy tutaj razem.
Thank you for coming. Thank you for coming. I really appreciate it.